Jest sobota, dziewiętnastego kwietnia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Konrad Moreno, witam Państwa serdecznie. Gry Lotto to szansa na codzienne wygrane. Całkiem niedawno padły dwie szóstki w Lotto Plus, każda warta milion złotych. Szczęśliwi gracze zagrali w Poznaniu i w Płońsku. Z kolei w Ekstrapensji w tym roku padło już osiemnaście głównych wygranych. Ostatnia padła wczoraj, tym razem pięć tysięcy złotych, wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat, trafi do grającego w Jaworznie. Do tego praktycznie każdego dnia padają szybkie wygrane w ekspreslosach i w gierkach. Czas poznać kolejnych zwycięzców. Przejdźmy do losowań. W Multi Multi to Państwo decydują, ile liczb skreślić. Trafne wytypowanie dziesięciu liczb to wygrana warta dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, a z plusem to aż dwa i pół miliona złotych. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: pięćdziesiąt jeden, osiem, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt osiem, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści, osiemdziesiąt, piętnaście, czterdzieści jeden, cztery, pięćdziesiąt siedem, pięć, trzydzieści trzy, siedemdziesiąt dziewięć, dwanaście, siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt, dwa, liczba dwa jest plusem. To właśnie w Mini Lotto spośród wszystkich gier Lotto wygrane padają najczęściej. Wczoraj w Chojnicach padła wygrana warta prawie pięćset tysięcy złotych. By grać o takie pieniądze, potrzeba zaledwie dwóch złotych. Zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia cztery, czterdzieści jeden, siedemnaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden. Kaskada jest loterią, w której kupuje się los z dwoma niepowtarzalnymi zestawami dwunastu liczb. Za trafienie wszystkich liczb w jednym zestawie wygrywa się dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Takiej wygranej Państwu życzę w Kaskadzie. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. Oto wylosowane liczby. siedemnaście, dziesięć, dwadzieścia trzy, cztery, szesnaście, sześć, piętnaście, dwadzieścia cztery, dziewięć, pięć, jedenaście, trzynaście. W Ekstrapensji można grać o nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Wystarczy maksymalnie zwiększyć stawkę gry. Zapraszam na losowanie Ekstrapensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, siedem, dwadzieścia trzy, czternaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapensji jest liczba jeden. Ekstrapremia to dodatkowa szansa na duże wygrane dla graczy Ekstrapensji. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstrapensji można wygrać sto tysięcy złotych od ręki w Ekstrapremii. Powodzenia! W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwanaście, dwadzieścia trzy, sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapremii jest liczba dwa. Czas na wielkie emocje, czyli losowanie szóstki w Lotto. Dzisiaj do zdobycia może być ponad dziesięć milionów złotych, a ci z Państwa, którzy zagrali w Lotto Plus, mogą wygrać dodatkowy milion złotych. Zapraszam na losowanie Lotto, a zaraz po nim na Lotto Plus.
W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto liczby wylosowane w Lotto. trzydzieści osiem, cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, siedem, trzy. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, trzynaście, dziewiętnaście, osiem. Na koniec sobotniego spotkania z grami Lotto zachęcam do zbierania punktów w programie lojalnościowym Wintu. Za każdą wydaną złotówkę na gry i loterię Lotto są naliczane punkty, które mogą Państwo wymieniać na nagrody. Każdy tydzień to też dodatkowe promocje w programie i szansa na więcej punktów. I zapraszam jeszcze na jutrzejsze losowania o godzinie dwudziestej drugiej, które również poprowadzę. Losowania będzie można obejrzeć na stronie lotto kropka p l oraz na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Życzę wysokich wygranych i życzę wesołych świąt. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania trzysta dwadzieścia milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.